Dobra, na początek może ustalmy jedną rzecz. Jeżeli ktoś z was jest w tym momencie w trakcie jedzenia, to ja bardzo proszę, żeby albo przestał jeść, albo żeby obejrzał mnie po prostu po jedzeniu. Będzie dużo prościej, bo temat, który poruszę, będzie dość mocno obrzydliwy. Zacznijmy od tego, że internet pełen jest obecnie porad, jak ochronić się przed panującym wszem i wobec, przynajmniej w mediach, wirusem. Jedni mówią, że najlepiej to by było w ogóle codziennie rano o wschodzie słońca pocierać czoło szprychą od roweru, który dostaliśmy na pierwszą komunię, że tylko to nas ochroni. Inni z kolei sugerują, żeby zakładać dwie maseczki naraz, ale na samym końcu docieramy do takich odkryć jak to. Tak, dobrze widzicie, dla tych, którzy do tej pory nie dowierzają, pani instagramerka, influencerka, blogerka, jakbyśmy jej nie nazwali, zagraniczna, yy, sugeruje, że ochroną najlepszą przed wirusem jest to, co ona robi, czyli picie nasienia swojego faceta. <clears throat> No i wszystko w zasadzie jest okej, no bo każdy jej pije co chce, ale zadam jedno pytanie. Co mają zrobić kobiety, które chciałyby ją naśladować, też ochronić się przed wirusem, ale nie mają faceta? Czy poprosić na przykład, nie wiem, kogoś na ulicy, może sąsiada, jakiegoś kolegę, nie wiem, przypadkowego znajomego? No, jedno jest pewne, na pewno, na pewno nie polecam prosić ojca albo brata. To na, to na pewno nie, to na pewno nie. Ale patrząc na to z drugiej strony, jeżeli coś jest głupie, ale działa, no to w zasadzie nie jest głupie. A ta pani do tej pory nie zachorowała. Znaczy nie, no ja nikogo nie podpuszczam, nie? Ale wiesz. W każdym razie najciekawsza w tym wszystkim jest forma, w jakiej to wszystko jest robione. I tutaj właśnie docieramy do sedna sprawy, bo jeżeli myśleliście, że ta pani, że tak powiem, zasysa to prosto z węża, to nie! Absolutnie nie. Sytuacja jest zupełnie inna. Otóż pani pobiera nasienie od swojego mężczyzny, a następnie... Może zobaczmy to zdjęcie. Tak. Ta bardzo miła pani następnie zalewa tym te takie foremki do robienia lodu, wkłada do zamrażarki, mrozi, a potem <clears throat> dodaje to do koktajli. Podsumowując, jeżeli masz jakąś koleżankę, która obserwuje blogerkę, o której rozmawiamy, a teraz dziwnym trafem zaprosiła cię na drinka, no to ja bardzo serdecznie życzę ci smacznego. Ale tak z drugiej strony, co jeżeli źle ją oceniamy? I tak naprawdę ona nie chce zrobić ci na złość, tylko chce cię uratować.